Zameldowaliśmy się w hotelu. Jesteśmy w Wenecji, dokładnie w Mestre. Wcześniej zwiedziliśmy Treviso, tam nam się mega podobało i myślę, że jeszcze wrócimy, bo mieliśmy tylko godzinę przez to, że czekaliśmy na pociąg i ten pociąg właśnie był za godzinę, więc uznaliśmy, że szybko pójdziemy zobaczyć, jak wygląda to miasteczko i jest naprawdę bardzo urocze i chcę tam na pewno wrócić. I wrócimy na powrocie. Ogarnęliśmy się, bo po tej całej podróży byliśmy mega zmęczeni. Nadal jestem mega zmęczona. Już mamy zrobione 20 tysięcy kroków, bo kręciliśmy się po Mestre przez jakąś godzinę. Czekaliśmy na 14, żeby móc się tutaj zameldować. I tak udało nam się wcześniej to zrobić, całe szczęście. Więc umyliśmy się, ogarnęliśmy i możemy już na czysto po tej całej podróży tymi pociągami, autobusami, samolotem, tym wszystkim naraz i jeszcze rano autem na lotnisko do Berlina. Także no, od trzeciej jesteśmy na nogach, ale lecimy dalej. Bartek ma chwilową drzemkę, ale no nie dziwię mu się. Nawet nam się udało dostać hotel wyżej niż na pierwszym piętrze. Także pokażę Wam, jaki mamy widok. Nie jest za ciekawy, ale jest wysoko. Same hotele są w tej miejscowości. Cały czas tutaj jakieś autobusy podjeżdżają, bo jest ogólnie taniej niż w Wenecji, ale nie jest to ciekawe miasto. Jedyne, co jest ciekawego w tym mieście, tak szczerze mówiąc, to supermarkety.
No jak się teraz ubrać? Kurtka czy bluza?
Ja się ubieram w kurtkę. Bartek śpi. Śpisz. Zrobię Wam room tour po naszym pokoju. Łazienka, łazienka elegancka. Już jest tutaj zrobiony oczywiście bałagan. Czekajcie, trzeba sprawdzić. Nie. Trzeba sprawdzić, czy nas nie podglądają. Śniegowe rzęsy, które muszą zostać wyrzucone. I łóżko, proszę bardzo. I widok z 9. piętra.
Jakie to są dróżki, jeju, poczekaj.
Ej, ale to ładnie wygląda.
Mega ładnie. Jak to jest wąsko.
Patrz tutaj. Patrz. Wejdź tu. Mieścisz się.
Zmieszczę, no. Ty też się zmieścisz.
No.
Weźmy szczury. Brzydko, nie nagrywaj.
To Ricardo jedzie.
Idziemy biegać. Spotkaliśmy jakiś domek dla kotów. Zobaczcie, ile tu jest kotów. Mieszkajcie sobie tutaj. Hello. Tak. Boziu. Ta dziewczynka nazywa się Greta. Zobaczcie, jaka śliczna. Chodź, maluchu.
Chodź się rozciąga.
Jejku, biedny jesteś. Gdzie masz uszy? Jesteśmy. Dzień numer 2. Rano byliśmy biegać i mega się cieszę, że poszliśmy, bo było ponuro. I fajnie właśnie, bo byśmy nie zwiedzili w ogóle tego Mestre, a poszliśmy w nim biegać i widzieliśmy kotki. I to było naprawdę bardzo fajne miejsce, bardzo słodkie, rozczuliło mnie mega. No nigdy bym nie pomyślała, że z własnej woli wezmę buty do plecaka. A teraz możemy sobie na spokojnie spacerować po Wenecji.
No. Proste.
Cheers. Salute. Salute.
Mhm. Salute.
Tu jest zimno. Trochę strasznie. Creepy delikatnie. Zimno od cegieł i śmierdzi kamienicą. O, mocna. Czekamy teraz na pociąg, więc przyszliśmy na kawę rano, żeby trochę się obudzić, bo jeszcze jesteśmy śpiący.
No taka jest
Mocna. Kwaśna.
3, invece che al binario 1.
Jezu, pan będzie teraz gadał, nic nie powiem.
Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.
Mamy dzisiaj jechać nad Gardę, ale mieliśmy pociąg z przesiadką w Weronie. Teraz jesteśmy w Weronie. No i nam odjechał. 2 minuty miał delikatnego poślizgu i widzieliśmy już na stacji, jak ten pociąg nam odjeżdża. I następny jest dopiero za godzinę, więc tak za bardzo nie wiemy, co ze sobą zrobić, czy zostawać tutaj w Weronie przynajmniej na chwilę. W sumie byliśmy w Weronie, więc może pójdziemy na kawę i poczekamy. Musimy czekać godzinę, a ten pociąg jedzie tylko 13 minut. Ale przynajmniej ładnie słońce świeci, a ja już wzięłam taką zimową kurtkę, bo myślałam, że będzie tam trochę zimno, tak nam pokazywało. Bartek zostawił mnie, a ja idę się tutaj trochę wygrzać na słońcu. Ogólnie plan na dzisiejszy dzień jest taki, że jedziemy nad Gardę.
Nad Gardą jeszcze nie byliśmy, więc jestem ciekawa, jak to jezioro wygląda. Como jest przepiękne, więc mam nadzieję, że Garda tak samo. Wczoraj zwiedziliśmy już całą Wenecję, wszystko robiliśmy na pieszo, za dużo kroków zrobiliśmy, jeszcze dodatkowo poszliśmy rano biegać, więc to wszystko się skumulowało. O 20 byliśmy w domu, w hotelu. Zawsze jak jestem na wyjazdach, to mówię, że w domu. Bardzo mi się podobało w Wenecji. Każda uliczka tam była urokliwa, mimo tego, że ciasna i czasami w niektórych miejscach śmierdząca, ale ma to swój klimat. To miasto na pewno ma swój urok. Taki plan, co robimy?
No nie wiem, ale to chyba na tym bilecie możemy pojechać, nie?
Attenzione!
Nie, na bilecie na pewno pojedziemy, tylko może po prostu pójdziemy na kawę.
È vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio.
No to pojedziemy gdzieś tam.
Robimy taste. Nutella i pistachio. Nie wiem.
Nocciola wystarczy.
Nutella.
Nutella. Są takie wielkie noc, że pyta, czego stop
No. Nie. Jesteśmy, dotarliśmy. Jest mega ładna pogoda.
Szkoda, tylko nie pozwolić.
Idziemy pod górę. I jeju. Już widzę. Jak ładnie. Boże, pięknie. Piękne to jest. Tutaj nie trzeba nigdzie biegać.
No to jezioro mi tak bardziej
Bardziej ci się podoba niż Wenecja? Dobra, teraz ja. Jesteśmy praktycznie sami na plaży. Nie spodziewałam się, że będzie tutaj taki spokój. Kaczki, łabędzie. Pięknie.
Bartek żyje swoją chwilą z paczką chipsów. Kupiliśmy w Lidlu, więc już można spokojnie pędzlować. Zjesz 300 gramów?
No, 300 gramów.
<laughs> Gigapaka.
Są pyszne.
Byliśmy właśnie w Lidlu, udało nam się skorzystać z toalety, bo tutaj jest tak pusto, wszystko jest pozamykane, bo jesteśmy poza sezonem. Trochę czujemy się jak w takim rewalu nad morzem, nie? Gdzie wszystko jest pozamykane, same pensjonaty, ale no za to nie ma ludzi, więc to jest fajnie, że nie ma ludzi.
Nie ma ludzi.
Jakieś pojedyncze osoby gdzieś na rowerach pewnie sobie przyjeżdżali, poprzyjeżdżali. No ale za to mamy piękne widoki, więc na spokojnie możemy sobie siedzieć na ławce i odpoczywać. Pan gra na bębenku, takim relaksacyjnym. Nie wiem, jak się nazywa ten instrument, ale czasami puszczam sobie na YouTubie, jak ktoś tak gra.
Co?
Jeszcze z torebką.
No.
Będę sobie tak dyndać. Ej, czy te talerzyki są dla kotków? Te mosty mają klimat, nie? Dzisiaj ostatni dzień, o 18:00 wracamy. Idziemy na ostatnią kawę na dworcu.
Pójdzie do drugiego.
Patrz, jak szybko jest.
No, zachmurzyło się. Na drugą stronę przejdzie.
Nagranie. Jej. Niech trochę Śmieci.